Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, Pani Burmistrz. Chciałbym Państwu przedstawić projekt uchwały w sprawie wyboru metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi i ustalenia stawki tej opłaty oraz ustalenia stawki opłaty za pojemniki określonej pojemności. Szanowni Państwo, projekt uchwały został Państwu przesłany, więc na pewno się Państwo z nim zapoznaliście. Dlatego ja chciałbym się skupić, żeby Państwu przedstawić krótką prezentację, siedem slajdów. Dlaczego? No, żeby uzasadnić ten nasz projekt, żeby pokazać Państwu, no, jaka jest aktualna sytuacja, jak to wygląda, dlaczego taka jest sytuacja i też pokazać metody, w jaki sposób bilansujemy ten system, bo troszkę to zmieniliśmy. No i żebyście Państwo dokonali określonego wyboru. Szanowni Państwo, nie będę prezentował całej uchwały. Ja wiem, że to, co jest najważniejsze, to jest tak, zaproponowana uchwała w sprawie zmiany stawki. My proponujemy Państwu opłatę za odpady w wysokości czterdziestu czterech złotych od mieszkańca w przypadku nieruchomości zamieszkałych. Natomiast w przypadku nieruchomości niezamieszkałych są to opłaty naliczane od pojemności pojemnika i jest to odpowiednio piętnaście, trzydzieści, sześćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt pięć, tam tysiąc siedemset pięćdziesiąt, tysiąc dwieście pięćdziesiąt, trzydzieści złotych. Ja tylko dodam, że jeżeli, że jeżeli chodzi o naliczanie opłat za pojemność pojemnika, to należy to brać proporcjonalnie, wychodząc z pojemnika sto dwadzieścia litrów i przeliczając na litry, ta, te stawki muszą być zgodne. Dodam tylko jeszcze jedną uwagę, że to jest no, po, naj, po wyrokach W S A, że jeżeli pojemnik jest sto dwadzieścia litrów i worek jest sto dwadzieścia litrów, to te stawki muszą być takie same. I teraz, proszę Państwa, co do finansowania całego systemu gospodarki odpadami. Generalnie wszystko jest zapisane w ustawie o utrzymaniu porządku czystości w gminach. Rada Gminy w drodze uchwały dokonuje wyboru metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi spośród oczywiście dostępnych metod oraz ustala stawkę takiej opłaty. Rada Gminy również, również ustala stawkę opłaty za pojemnik lub worek określonej pojemności. I teraz, proszę Państwa, to co jest istotne, e, ustawodawca w ustawie, myślę, że dosyć precyzyjnie, precyzyjnie, że tak powiem, określa kwestie związane z finansowaniem całego systemu gospodarki odpadami. Przede wszystkim określa, w jaki sposób tą stawkę należy ustalić.
I artykuł sześć k ustęp drugi mówi wyraźnie, że to Rada Gminy, określając stawki opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, bierze pod uwagę liczbę mieszkańców, ilość odpadów i to, co najważniejsze, koszty funkcjonowania systemu gospodarki odpadami, o których mowa w następnych paragrafach. Z pobranych opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi gmina pokrywa koszty funkcjonowania systemu, które obejmują odbieranie, transport, zbieranie, odzysk, unieszkodliwianie, tworzenie, utrzymanie P S Z O K-a, obsługi administracyjnej, czy też, proszę Państwa, edukacji ekologicznej. I dalej mamy kolejne artykuły, które mówią, że ten cały system gospodarki odpadami może też pokrywać inne koszty, na przykład koszty zakupu pojemników, worków, czy też koszty likwidacji dzikich wysypisk, czy też tworzenia, utrzymania punktów napraw i ponownego użycia produktów. Tylko proszę zwrócić uwagę, że ustawodawca troszkę tutaj już rozróżnił to, to znaczy ustawodawca mówi, że gmina pokrywa koszty funkcjonowania systemu, które obejmują i Rada Gminy bierze pod uwagę, a co innego jest może pokryć. Więc tu jakby ustawodawca precyzuje, co powinniśmy zrobić, jak powinniśmy tą opłatę wyliczyć. Jednocześnie, proszę Państwa, mamy taki artykuł, który mówi, że środki z opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi nie mogą być wykorzystywane na cele niezwiązane z pokrywaniem kosztów funkcjonowania systemu. Jest to bardzo ważny artykuł, ponieważ nie może być tak, że gmina ustali sobie stawkę wyższą i będzie sobie z tej stawki finansować coś innego. Takiej, taka możliwość, nie ma takiej możliwości, po prostu jest to niedopuszczalne. Reasumując, to, co jest w systemie gospodarki odpadami, pozostaje w systemie gospodarki odpadami. I teraz, proszę Państwa, troszkę zmieniliśmy metody szacowania stawki. Dlaczego? Oparliśmy się o bilans systemu gospodarki odpadami wykonany. Czyli co? Budżet od pierwszego stycznia do trzydziestego pierwszego grudnia, konto jest wyodrębnione, co wpłynęło, co wypłynęło. Tak jak na naszym prywatnym koncie możemy sobie zrobić historię i mamy wpływy i wydatki. I teraz specjalnie wziąłem te lata, żeby Państwu pokazać, że kiedy zaczął się problem. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim mieliśmy nadwyżkę w systemie. Problem się zaczął w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, ponieważ stawka trzydzieści osiem złotych, która obowiązuje do dzisiaj, uchwalona została w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Wówczas proponowana stawka, szacowana przez pracowników wydziału, wynosiła czterdzieści dwa złote. Ówczesny burmistrz jednak takiej stawki nie chciał, zdecydował się na trzydzieści osiem. I deficyt systemu zaczął się w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Państwo tego tutaj nie widzi-, nie widzicie. Dlaczego? Ponieważ to jest bilans wykonania. A ze względu na to, że deficyt powstał w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim i faktury z października, listopada nie zostały zapłacone, bo nie było środków finansowych, zostały przesunięte płatności na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i ten cały deficyt, który mamy przez te trzy lata, sumując, tak naprawdę jest pokazany w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Czyli jak sobie sumujemy te trzy lata dwa dwadzieścia dwa, dwa dwadzieścia cztery, widzicie Państwo, że już ta jest około te siedemset osiemset tysięcy deficytu. I teraz co z rokiem dwa tysiące dwudziestym piątym? Dokonując prognozy bilansu systemu gospodarki odpadami na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, również przyjęliśmy zasadę faktycznego wykonania. Ona się różni od jakby bilansu, gdzie bierzemy pod uwagę, jakie powinny być należności i ewentualnie wydatki. Dlaczego? E, takie podejście jest korzystniejsze dla mieszkańców, ponieważ ta stawka wyjdzie mniejsza, ale jednocześnie pozwoli nam w jakiś sposób ten system zbilansować, zbilansować w budżecie na zasadzie wpływów i wydatków. Proszę Państwa, w czym tkwi problem? No problem tkwi w tym, że jeżeli dochody są dużo niższe niż wydatki, no to nie mamy pieniędzy fizycznie, fizycznie, bo pieniądze w systemie gospodarki odpadami pozostają w systemie gospodarki odpadami. No i teraz przykład roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dlaczego faktury zostały płatności przesunięte na rok następny? Bo nie było fizycznie pieniędzy. Bo nie było po prostu fizycznie pieniędzy. W jaki sposób wyliczyliśmy prognozę na dwa tysiące dwudziesty piąty? Również na zasadzie wykonania. Mamy już wykonanie za pół roku. Styczeń do czerwca mamy. To powiem Państwu, jak to wykonanie wygląda. Zapłacone faktury tylko i wyłącznie za odbiór odpadów i dalej ich zagospodarowanie osiem milionów sto tysięcy. I teraz prognoza na dwa dwadzieścia pięć, co przyjęliśmy. Z tych ośmiu milionów sto tysięcy, pół miliona to jest faktura z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Czyli de facto koszt odbioru i zagospodarowania odpadów przez pierwsze półrocze wyniósł siedem i pół miliona. No to pomnożę sobie siedem i pół miliona razy dwa, daje piętnaście.
Plus te pół miliona, które już jest wykonane, bo faktura z dwa dwadzieścia cztery została zapłacona w dwa dwadzieścia pięć, czyli jest wykonane, to jest, proszę Państwa, piętnaście i pół miliona i plus czterysta tysięcy kosztów administracyjnych, to jest piętnaście dziewięćset. Ale skąd to piętnaście, a nie piętnaście dziewięćset? No bo te piętnaście dziewięćset to by były wydatki należne, które należy ponieść, ale w grudniu faktury z trzydziestego grudnia wystawiane przez Remondis na około sześćset tysięcy złotych i faktury wystawiane w drugiej połowie grudnia przez M S O K na około trzysta tysięcy złotych daje nam kwotę dziewięćset, a ich płatności, termin płatności jest w styczniu. Więc jeżeli mówimy o faktycznym wykonaniu, to proszę Państwa, na dwa tysiące dwudziesty piąty rok potrzebujemy fizycznie, fizycznie na koncie piętnaście milionów. Jak policzyliśmy dochody, które będą w roku dwa tysiące dwudziestym piątym? Też posłużyliśmy się wykonaniem przez pierwsze pół roku. Mniej więcej miesięcznie do budżetu wpływa milion sto dwadzieścia, milion sto piętnaście. To są takie kwoty, co daje nam wpływy na poziomie trzynaście milionów czterysta tysięcy. I jak Państwo widzicie, stawka jest tak sa-, taka sama w roku dwa dwadzieścia cztery i dwa dwadzieścia pięć, więc te dochody w roku dwa dwadzieścia cztery i dwa dwadzieścia pięć, one są zbliżone. I teraz, proszę Państwa, bilansując system, <clears throat> może inaczej. Zaproponowana uchwała, te stawki, które Państwu proponujemy, one nie zbilansują systemu w roku dwa dwadzieścia pięć, bo to jest już niemożliwe, jest za późno. Ponieważ jeżeli nawet uchwała by została podjęta, to nowe stawki wchodzą w życie od pierwszego września, czyli faktyczne wykonanie mamy tylko trzy miesiące zwiększonych wpływów. I tu już systemu, gdzie deficyt jest milion sześćset, się nie da zbilansować, chyba że to będzie stawka pięćdziesiąt pięć złotych, tak, i zbilansujemy, a w styczniu wyjdziemy z uchwałą, że robimy czterdzieści dwa, bo znowu jakby tak wysoka stawka była przez cały rok dwa dwadzieścia sześć, no to powstanie potężna nadwyżka. No ale czy tak mamy robić, żeby zwiększać, zmniejszać? Chyba raczej nie. Dlatego kalkulując tą stawkę, tak naprawdę nie kalkulowaliśmy ją, żeby zbilansować system w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, tylko na rok następny. Czyli zakładamy, że jeżeli ta stawka zostałaby przyjęta, weszłaby w życie od pierwszego września, to oczywiście zmniejszymy deficyt w roku dwa tysiące dwudziestym piątym i skalkulujemy, skalkulujemy, zbilansujemy system na rok dwa tysiące dwudziesty szósty.
Dlaczego, proszę Państwa, są tutaj różne warianty? Ja bardzo dziękuję części z Państwa, którzy się zaangażowali i przedstawili swoją propozycję stawek. To jest bardzo dobrze, dlatego że możemy, ja sobie to zrobiłem w tabeli, możemy sobie zestawić i porównać, jak będzie wyglądał system finansowy przy takich stawkach, które Państwo proponują, przy takich, które proponujemy tutaj my i co dalej będzie, jak to będzie dalej wyglądało. Proszę Państwa, jeżeli nic się nie zmieni, to w roku dwa tysiące dwudziestym piątym brakuje milion sześćset tysięcy złotych. Jeżeli weźmiemy tą stawkę czterdzieści cztery złote, którą Państwu proponujemy, czyli to jest no, wzrost o dwadzieścia procent, tak? Tak niecałe, no bo by musiało być czterdzieści pięć sześćdziesiąt, ale jest to, proszę Państwa, wzrost o około dwadzieścia procent i analogicznie, oczywiście w przybliżeniu jest ten sam wzrost zastosowaliśmy w przypadku pojemników. No to powoduje oczywiście zwiększenie dochodów, wydatki wykonane planujemy takie same, bilans wyjdzie minus osiemset tysięcy złotych. A zapomniałem jeszcze Państwu powiedzieć, dlaczego bilansujemy o e, przewidywane wydatki konkretne. E, ponieważ jeżeli miałbym to bilansować w oparciu o e, po prostu o dane, które, o, o należności, które mają wpłynąć i o należności, które mamy zapłacić z faktur, no to po pierwsze tak, po stronie dochodów, bo tu uwzględniliśmy trzyprocentową nieściągalność, byłyby te dochody wyższe około trzysta czterysta tysięcy, czyli tam byłoby powiedzmy trzynaście milionów osiemset, no ale po stronie wydatków byłoby piętnaście dziewięćset, no bo faktury grudniowe generują koszty w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Więc ten bilans nie milion sześćset, a dwa sto by wyszedł. Więc uważam, że zmiana tej kalkulacji stawki na zasadzie budżetu wykonanego, czyli fizycznie pieniędzy, ile potrzebujemy, żeby zapłacić, no jest, jest korzystniejsza, bo jest mniejszy bilans, a mniejszy bilans powoduje konieczność mniejszej stawki. I teraz wracam do tego slajdu, którego cofnąłem, czyli widzicie Państwo, czterdzieści cztery złote jest to minus dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy, trzydzieści osiem złotych minus milion sześćset i tutaj propozycja części z Państwa radnych czterdzieści złotych od osoby i Szanowni Państwo, to co Państwo tutaj otrzymałem informację, podwyższenie kwoty na pojemnikach o około pięć do ośmiu procent. To spowoduje, że strata będzie około milion trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych. Ja jeszcze, proszę Państwa, tylko dodam, też miałem taką informację, ale nie wiem, bo skalkulowałem też stawkę, proszę Państwa, to jest ta ostatnia kolumna, czterdzieści dwa złote. Mówimy o podwyżce dziesięć procent i tak samo na pojemnikach, analogicznie to przeliczyłem na dziesięć procent, żeby nie było takich różnic, no to wtedy bilans jest minus milion dwieście tysięcy złotych. Ale deficyt w dwa tysiące dwudziestym piątym i tak wystąpi.
Dlatego dla nas, proszę Państwa, istotny jest rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Dlaczego stawka czterdzieści cztery złote i te pojemniki? Proszę Państwa, w jaki sposób policzyliśmy wydatki? Te faktyczne, wykonane. No w dwa tysiące dwudziestym piątym one wynios-, wyniosą piętnaście milionów złotych. Ciężko jest wyliczyć na dwa, dwa, na dwa tysiące dwudziesty szósty, jeżeli ja nie mam żadnych konkretnych danych, bo nie mam. Bo teraz strumień odpadów, on jest zawsze szacowany, tak? Tylko że ten strumień, on już się nie zmienia bardzo mocno. To nie będą zmiany dziesięć do dwudziestu procent, tylko ewentualnie dwa do trzech procent. No ale na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, proszę Państwa, ja nie znam, jaka jest cena za odbiór i transport poszczególnych frakcji odpadów. Ja nie znam, jaka jest cena za zagospodarowanie odpadów w M S O K u poszczególnych frakcji. Dlatego przyjęliśmy znowu, żeby ta stawka wyszła nam jak najniższa, bardzo optymistyczny wariant, a mianowicie te piętnaście milionów, które potrzebujemy do zapłaty w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, zwiększyliśmy o poziom inflacji trzy procent i doliczyliśmy koszty ewentualnego prowadzenia PSZOK-a, też bardzo niskie, bo zakładamy, że to będą po prostu koszty zatrudnienia dwóch pracowników, ewentualnie jakieś tam drobne koszty eksploatacyjne. Więc te wydatki na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, te wydatki konkretne, które będzie trzeba ponieść fizycznie, bo znowu faktury z grudnia dwa tysiące dwudziestego szóstego zostaną przeniesione w płatności na dwa tysiące dwudziesty siódmy. Mamy, wychodzi nam kwota piętnaście przecinek siedem miliona złotych. Ja tylko chciałem jeszcze dodać i zwrócić uwagę, proszę Państwa, że jeżeli my szacujemy ten strumień odpadów, szacujemy stawki, no to trzeba mieć tą świadomość, że szacunek jest szacunkiem i on jest w miarę dokładny, różniący się o dwa do trzech procent. No ale trzy procent przy budżecie piętnastu milionów to jest pół miliona. To trzeba mieć tego świadomość, że tutaj jak mówimy o jednym procencie, dwa procencie w jedną czy w drugą stronę, jak mówimy o procentach, to się wydaje niewiele, ale to się przekłada na konkretną już sumę, bo trzy procent to jest no prawie pół miliona. No i teraz dlaczego te czterdzieści cztery złote? No bo zgodnie z tym ustawą o utrzymaniu porządku i czystości w gminach, którą Państwu przytoczyłem z tym artykułem, no Rada podejmuje uchwałę w sprawie stawki, bierze pod uwagę co? Koszty funkcjonowania systemu. W taki sposób, żeby się ten system bilansował. Więc jak Państwo spojrzycie na tą tabelę, to gdzie się najbardziej bilansuje? No w tej propozycji przesłanej przez nas, tak? Czyli czterdzieści cztery złote, no i odpowiednio te pojemniki, ponieważ W tej wersji wychodzi dwieście tysięcy złotych nadwyżki, w pozostałych są to już dużo większe różnice. W przypadku tej propozycji czterdzieści złotych, tej takiej minimalnej i podwyżki pojemników o te pięć, siedem, osiem procent, to proszę Państwa nie rozwiąże problemu gospodarki odpadami w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, ponieważ bilans będzie minus milion czterysta około, czyli dalej deficyt. Dalej deficyt. Ten bilans, ten deficyt, to ja mówię, to są konkretne pieniądze fizyczne, które musimy zapłacić w tym roku. Pomijając grudzień, gdzie możemy przełożyć milion złotych płatności. Więc dlatego taka zaproponowana stawka. Jest też tutaj to wyliczenie na końcu, czterdzieści dwa złote od osoby i dziesięć procent. No tutaj już deficyt jest około osiemset tysięcy. Tylko proszę pamiętać, że lata dwa dwadzieścia dwa, dwa dwadzieścia cztery ten deficyt już jest zrealizowany, my już dopłaciliśmy, bo te faktury zostały zapłacone. Gdzieś około osiemset tysięcy złotych już dołożyliśmy. Ile dołożymy w dwa tysiące dwudziestym piątym? Nie wiem. W przypadku braku stawki półtora miliona będzie trzeba znaleźć, bo na tym koncie, gdzie wpływają opłaty z odpadów i z którego płacone są koszty systemu, tych pieniędzy nie będzie w październiku, w listopadzie. W ogóle już. I teraz, proszę Państwa, coś takiego ciekawego, bo akurat przeczytałem, chciałem Państwu powiedzieć, że sytuacja w Wągrowcu to nie jest sytuacja odmienna. My nie jesteśmy jakoś inni na tle kraju. Krajowa tutaj Rada Regionalnej Izby Obrachunkowej opublikowała raport już z wykonania, z wykonania budżetów jednostek samorządu terytorialnego dotyczącej gospodarki odpadami. Jak Państwo sobie przeczytacie to, co tutaj wypisałem, to no, zadziwiające to jest, jak mocno w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wzrósł deficyt w systemach gospodarki odpadami. Mówimy o skali globalnej całego kraju. Bo ten deficyt, proszę Państwa, wzrósł do jeden przecinek jeden miliarda, ale z pięćdziesięciu pięciu milionów rok wcześniej. dwadzieścia razy. dwadzieścia razy. Deficyt w roku dwa tysiące dwudziestym... A, tu nie było deficytu, tu była nadwyżka dziesięć milionów. Czyli zobaczcie Państwo, że na, w skali kraju ten system w roku dwa tysiące dwudziestym drugim był bardzo dobrze zbilansowany. dziesięć milionów przy kosztach czternastu miliardów to jest ułamek procenta. W dwa tysiące dwudziestym trzecim też, ale dwa dwadzieścia cztery. Dlaczego? Pewnie wszyscy wiedzą.
I teraz, proszę Państwa, na co wskazuje jeszcze tutaj prezes Opolskiej R I O? Że wydatki na system odpadowy w całym kraju w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym wzrosły o jedenaście przecinek trzy procent, a w roku poprzednim o dziewięć przecinek osiem procent. Czyli co? dwadzieścia procent przez dwa lata. Nasza stawka trzydzieści osiem złotych stoi przez dwa lata. O ile ją podwyższamy, o dwadzieścia procent bil-, system się bilansuje. Idealnie jak w kraju. No ciężko, żeby się system zbilansował, jeżeli mamy dwudziestoprocentowy wzrost kosztów, to jest sytuacja w całym kraju, a opłaty wzrastają o dwa przecinek siedem procent. Mało tego, ta sytuacja w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, proszę zobaczyć, ona dotyczy grubo, grubo ponad siedemdziesiąt procent wszystkich J S T w kraju. Ponieważ ona dotyczy, czyli deficyt systemu gospodarki odpadami, proszę Państwa, wystąpił w tysiąc dziewięćdziesięciu dziewięciu gminach wiejskich, pięćset sześćdziesięciu czterech gminach miejsko-wiejskich, stu osiemdziesięciu dwóch gminach miejskich oraz pięćdziesięciu jeden miastach na prawach powiatu. To jest ponad tysiąc siedemset J S T w kraju, które ma dzisiaj deficyt. Dlatego większość samorządów w tym roku niestety jest zmuszona podwyższyć te stawki. Nie musimy szukać daleko. Gmina Wągrowiec czterdzieści sześć złotych. I teraz, proszę Państwa, coś, co Państwo już mm, widzieliście wcześniej, ale ja zrobiłem sobie takie podsumowanie. E, procentowe, kwotowe. Ja chciałem Państwu pokazać procenty, bo procenty lepiej widać i odzwierciedlają to, w czym jest problem. E, to, co jest na pomarańczowo, to są, to jest, proszę Państwa, wzrost ceny poszczególnej frakcji odpadów w roku dwa tysiące dwudziestym piątym w stosunku do roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No jeżeli zagospodarowanie odpadów w M S O K u rośnie o trzydzieści dziewięć procent, odpadów bio o czterysta trzydzieści dwa procent. Ja tylko chciałem Państwu zaznaczyć, że odpady bio to nie jest mała frakcja w naszym systemie, bo to jest półtora tysiąca ton. To stanowi około czternaście procent całego strumienia. No wzrost o czterysta procent nas dobija. Papier trzydzieści dwa, tworzywa sztuczne, szkło o sto procent. Wzrost kosztów odbioru tych poszczególnych frakcji odpadów. Odpady zmieszane sześćdziesiąt, bio siedemdziesiąt, ponad papier ponad osiemdziesiąt, tworzywo sztuczne trzydzieści, szkło sto dwadzieścia osiem. No nie wyliczałem, proszę Państwa, średniej tego, ile wzrosły średnio koszty zagospodarowania odpadów i koszty odbioru i transportu, no ale pewnie z sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. O ile wzrosła stawka?
trzydzieści pięć. Więc nie da się zbilansować systemu bez podniesienia stawki. Ja wiem, że ta stawka proponowana, zresztą proponowana, proszę Państwa, to jest wyliczenie. My jako jednostka merytoryczna, tak, my to wyliczyliśmy nie z kosmosu, tylko stosując te kryteria, które mówi ustawa. I to jest wyliczenie przede wszystkim dla Państwa radnych, bo ustawa mówi, że Rada podejmuje uchwałę czy ustala stawki, tak, w oparciu o koszty funkcjonowania systemu. Więc no, Państwo sami tego nie obliczacie. Dlatego my obliczamy to nie tylko dla pani burmistrz i nie dla zbilansowania systemu gospodarki odpadami, chociaż to jest oczywiście ważne, ale też dla Państwa to robimy, no bo tu, je, tu nie ma ja tak, tak, tu jest współpraca. My wyliczamy po to, żeby zbilansować system w mieście, po to, żeby nie trzeba było dopłacać, żeby mieć fizycznie te pieniądze, bo po prostu my ich fizycznie nie mamy. Tak? W październiku nie będzie fizycznie pieniędzy, żeby zapłacić za faktury w odpadach. No i przedstawiamy Państwu, jak ten system się bilansuje, jaka powinna być stawka. E, przyjęliśmy optymistyczne założenie na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, wzrost tylko o trzy procent, ale ja myślę, że to da się zrobić. Że to da się zrobić dlaczego? Ponieważ te lata najwyższej inflacji, czternaście procent, dwanaście procent, pamiętacie Państwo, te lata wzrostu cen energii elektrycznej, dzisiaj już mamy taką sytuację, że gaz stanieje o piętnaście procent, jest nowa taryfa zatwierdzona U R E. Więc ja myślę, że nie, nie przewidujemy tutaj żadnych nadzwyczajnych sytuacji, żeby M S O K czy firma, która, czy firmy, które przystąpią do przetargu, czy taki Remondis, który przystąpi, żeby u niego te koszty wzrosły dużo, dużo więcej niż poziom inflacji. A przypominam, że koszty systemu gospodarki odpadami w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym wzrosły o jedenaście procent, w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim o dziewięć procent, to jest, mówimy o całym kraju. Więc ja myślę i przewidujemy, że jednak w dwa tysiące dwudziestym szóstym takich wzrostów już nie będzie. Więc ta kalkulacja trzy procent więcej jest optymistyczna, ale uważam, że możliwa do zrealizowania. Gdybyśmy podjęli uchwałę, gdybyście Państwo podjęli uchwałę zaproponowaną w naszej wersji, czyli wyliczoną zgodnie z ustawą, tak jak ustawa mówi, to myślę, że ja Państwu tego nie zagwarantuję oczywiście, bo bilans na dwa tysiące dwudziesty szósty to jest czysto szacunkowy, bo ja nie mam żadnych danych. Ja Państwu mogę przedstawić dane w październiku, w listopadzie, jak będę po przetargu, będę znał ceny za poszczególne frakcje. Jak będę znał cennik M S O K-u, to ta kalkulacja będzie dokładniejsza, o wiele dokładniejsza, bo szacunek tylko będzie strumienia. Ale my już go dobrze szacujemy. My już go dobrze szacujemy. A będę znał cenę, czyli kalkulacja będzie dokładniejsza.
Więc ten szacunek na dwa dwadzieścia sześć no, jest czysto teoretyczny, ale bardzo optymistyczny, nie zakładamy dużych wzrostów. I teraz, jeżeli na przykład byśmy podjęli uchwałę w innej propozycji tutaj od państwa, te czterdzieści złotych, okej, to, to zawsze dobrze, bo zawsze więcej pieniędzy w budżecie, no ale to nie, nie zmieni sytuacji, proszę państwa, bo i tak jest ponad milion deficytów w dwa dwadzieścia cztery. dwa dwadzieścia pięć już tak jest stracone, chociaż im mniejszy deficyt, tym lepszy. No bo półtora miliona, ja nie wiem, czy to już pytanie do skarbnika, ale ja nie wiem, czy znajdziemy tak. Jak nie znajdziemy, to co będziemy zmuszeni robić? <laughs> No mieliśmy już taką sytuację, jak nie mamy tych pieniędzy, to jest ten rok dwa dwadzieścia trzy, gdzie przesuwaliśmy płatności na dwa dwadzieścia cztery. Więc no tak to wygl- tak wygląda, proszę Państwa, kalkulacja w oparciu o koszty, które powinniśmy kalkulować, o których mówi ustawa.